Hej, witajcie serdecznie. Wybierzcie sobie jeden kamyczek, zielony, różowy lub żółty. A pytanie, tak jak w filmiku, co osoba, o której myślisz, chce Ci w tym momencie powiedzieć, przekazać. Chcę Ci powiedzieć, że czuję niepokój. Jest to bardzo nieprzyjemny dla niej stan. Czuje wewnętrzne takie zamieszanie. Jest podenerwowana, ale tak naprawdę nie wie dlaczego. To jest bardzo takie subiektywnie nieprzyjemne uczucie, jakiegoś takiego strachu, jakiegoś lęku, czegoś, co nie umie nazwać. Tak jakby było jakieś zagrożenie gdzieś obok. Właśnie, tak jakby się czuła zagrożona. Jest niesamowity lęk, zmartwienie i niepokój w niej. Jest taki uogólniony. Nie wie, jak zareagować na daną sytuację. Czuje się jakby zagrożona, ma wszystkie napięte mięśnie, nie może się skoncentrować. Lęk jest ogromny. Nie potrafi sobie zapanować nad tym lękiem. Chcę Ci powiedzieć, że czuję się związana. Czuję się tak, jakby była w jakiejś pułapce. Ktoś ją gdzieś tam wsadził, zamknął jeszcze wieczkiem i nie potrafi z tego wyjść. Chcę Ci powiedzieć, że nie umie opuścić tej sytuacji, bo nie wie jak. Nie wie, jak ma się uwolnić. Nie wie, co ma zrobić, żeby w tym momencie wyjść z danej sytuacji i poczynić przynajmniej jakiś ruch albo krok do przodu. Szczerze w to wierzy, że nie ma wyjścia z tego. Nie wie, jak się uwolnić z tego. Ciężkie to jest dla tej osoby, bo naprawdę święcie w to wierzy, że sytuacja jest bez wyjścia. Chcę Ci teraz powiedzieć, że jest naprawdę niezdecydowana. Wie, że stoi przed wyborem, wie, że ktoś może na ten wybór czeka, rozgląda się w każdym kierunku, w lewo, w prawo, ale naprawdę nie wie, co zrobić. Wie, że jak pójdzie w tą stronę, to straci możliwość iść w tym kierunku. I stoi przed tym wyborem i nie wie, co zrobić. Wie, że może ty czekasz na odpowiedź, ale ona nie potrafi tej decyzji podjąć. Łatwiej by było, żeby ktoś pociągnął za rękę i powiedział, idziemy tutaj, bo tak będzie stała. W tym momencie jej się wydaje, że nie umie sama podjąć decyzji. Może przyjdzie jakaś pomocna dłoń, która ją wyrwie właśnie z tego punktu i pociągnie w którymś kierunku albo popchnie, bo inaczej tej decyzji nie podejmie. Nie umie. Może jest za słaba, a może się boi, a może jedna i druga droga wydaje się dla niej atrakcyjna. Kto wie?